Okej, witam ponownie. Tu wygraliśmy rozbierane kości. Co my tu mamy? To jest nawilżacz. Co to jest? Eee, nie tak. A dezodorant. Organ w ustach. Czekajcie, pójdziemy mapa. I tu. Weź.
Nigdy nie wiadomo, kiedy trafi się
Prześliczna babeczka w pilnej potrzebie.
nawoskowania ruletki.
Uff.
Dobra, wzięliśmy żel. Tylko nie pamiętam, dlaczego on był. Dobra, pójdziemy najpierw znowu do biblioteki. Gdzie ta biblioteka? Kurczę. Albo nie. Pójdziemy na razie tu. Otwórz.
Ależ oczywiście, że zabawa z urządzeniami pod wysokim napięciem to doskonały pomysł. Na szczęście dla ciebie to pudełko jest zamknięte na amen.
Nie zupełnie. I użyjemy na tym śrubokrętu.
Nieźle wykombinowałeś. Zobaczmy, co też tam mamy.
Takie coś mamy. I tu użyjemy to.
Ciekawe, co by się stało, gdybym połączył o te dwa kabelki. Przecież nic złego się nie stanie, prawda? <laughs>
Jakiś śmiech. Idziemy tu. Poczekamy chwilę.
Uwaga, uwaga! A teraz, drogie dzieci, pocałujcie misia w dupę.
<laughs> Tu użyjemy noża. Oj.
Nie zapominajcie, kochani, że o północy rozpoczyna się nasz bufet o północy.
O nie! O nie!
Wielkie żarcie, gdzie będziecie mogli jeść aż do trzeciej nad ranem. Kilka godzin później zapraszamy na śniadanko o poranku na tarasie widokowym. O dziesiątej będzie miał miejsce raut z wieloma egzotycznymi przystawkami. Jeżeli zaś chcecie przy jedzeniu nasycić także wasze oczy, przyjdźcie koniecznie na lunch przy basenie nudystów.
A ja tutaj na wietrze może wydostanę się tak, żeby zdążyć na następną promocję.
O godzinie szesnastej zapraszamy też na popołudniowy koktajl w kasynie. I pamiętajcie, kochani, że wszystko to rozgrywane jest niezależnie od naszych trzech standardowych posiłków dziennie. Do dzieła, kochani, żreć, żreć, żreć! I to już ostatni komunikat na dziś. Dobranoc i zielonych snów.
<laughs> Nie mogę.
Oje, oje, oje.
Dzień dobry, moje wywinki morskie!
Ojej!
O, ogór. A, go się nie da kliknąć. <clears throat>
Uwaga, uwaga! Dziś wieczorem o godzinie dwudziestej trzeciej po zmroku, kiedy już nie będzie słońca, odbędzie się testowanie elektrycznych żagli H G W Babylon. Dziękuję, byliście świetnymi słuchaczami.
Spoko. Mamy poliester. Teraz idziemy do sali. Mm, czekajcie, ja tu mogę? Wejście na scenę.
Lubimy łamać.
Dobra.
Hmm.
Tu się nie da. Czekaj, mamy tu ogórka gdzieś? E, tu nie.
Uwaga, uwaga! Olo wygrał konkurs na najlepszego kierowcę półciężarówki. Co za ładunek, co za klasa!
Mhm. Tu pewnie gdzieś ogórek jest, tylko go nie widzę. A, widzę, tu jest.
Yeah, baby.
A to jeszcze dwa ogórki zostały. Ale pewnie się nie uda. Dobra, porozmawiajmy.
Hej, wróciłem.
Bonjour, Larry.
Coś ci przyszło do głowy podczas mojej nieobecności?
Niestety nic.
Poliestrowe garnitury.
Kochana ty moja, mam! Mam rozwiązanie twojego problemu. Stoi przed tobą. Biały, ale nie lśniący. Lekki, ale nie zwiewny. No i się nie kurzy.
Kto? Co?
Poliester, poliestrowy garnitur. U mnie działa. To prawdziwy klasyk.
Oui, oui, merci beaucoup. Ale z drugiej strony retro jest w modzie. Przecież najlepsze jest to, co się sprzeda. A mogę wcisnąć frajerom śmieci, które przed chwilą wyrzucili. Larry, dzięki twojej pomocy to może się udać. Dzięki temu pomysłowi wystrychnę klona na dudka.
Eviva l'arte!
Ale nie, poczekaj. To się nie uda. Jesteśmy na środku oceanu. Nie mam materiału. Mogłabym zamówić tutaj helikopter, ale nie miałby gdzie wylądować. Moje krawcowe... Nie no, one są tylko do ostatnich poprawek. Bez materiału w jedną noc niczego nie dokonam. Ech, może na przyszły sezon, o ile dożyję.
Nie martw się, damy ci poliester.
Gdzie on jest? Okej.
Proszę uprzejmie. Wpadłem do takiego jednego sklepu i pomyślałem, że będziesz chciała to mieć.
Nie czaruj. Nie żartujesz? Dobra, szybko, rozbieraj się.
Hej, idzie łatwiej niż myślałem. Dobrze, ale nie nazwiesz mnie rano szmatą.
Ruszaj, dupsko, no już. Wit, wit. Nie ma czasu na rozmowy. Potrzebuję twój tużurek na wzór.
Och, och, myślałem, że cóż...
I majtki też mi daj.
Co? Po co ci?
Nie ma czasu na rozmowy.
Okay.
No nie, znowu to samo. A, nikt mnie nie widział. A, teraz już z górki.
No, zobaczymy. <laughs> O, Jancia.
A niech mnie kule biją.
Tylko nie to.
Kogoś już te kule ubiły najwyraźniej. Pierdolony chuj
Cóż.
Okej, teraz pójdziemy do biblioteki. Turydu, gdzie ta biblioteka była? No, zobaczmy najpierw e, tablicę wyników.
Uwaga, uwaga, Mike wygrał właśnie konkurs na najlepszego sobowtóra Elvisa.
Jesteśmy tu. No, ci już przegrali. Okej. <clears throat> Idziemy tu.
Wróciłem.
To fakt.
Może pozwolisz, żebym poszeptał ci trochę do uszka, co?
Faceci. Wszyscy tacy sami. Nie musisz mnie podrywać, wystarczy spytać.
Hej, laleczko, jesteś najlepsza.
Tak? To miłe, naprawdę. Kiedy wyszedłeś, poczytałam trochę o seksie i jestem teraz najbardziej doświadczoną kobietą na całym statku.
Oj tak? A czy mogłabyś to jakoś udowodnić?
Tak, chciałbyś, ale nie będę tego udowadniać z tobą, robaczku. Już mnie nie podniecasz.
Udowodnij to.
Musi być jakiś sposób na udowodnienie, że to ty jesteś najbardziej kompetentną osobą na tym statku w sprawach seksu.
Ach tak? Jaki?
No jaki, jaki? Yy, Mistrz Miłości dwa tysiące oczywiście. Yy, a zanim to muszę yy, przerwać na chwilę, bo się skończył czas nagrywania. Zaraz wracam.